Oto co się wydarzyło w polskiej polityce w ostatnim tygodniu w około sześćdziesiąt sekund. Doszło do wyborów prezydenckich. Pierwsze miejsce zajął Rafał Trzaskowski, dalej byli Karol Nawrocki, Sławomir Mentzen, Grzegorz Braun i Szymon Hołownia. Wyniki tych wyborów pokazują nam, że jednak były to najważniejsze wybory od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Sławomir Mentzen oznajmił, że chce przeprowadzić rozmowy z oboma kandydatami na prezydenta R P. W ramach rozmów zadeklarował osiem punktów programowych, którymi ma się kierować przyszły prezydent. Przemysław Witek, poseł Koalicji Obywatelskiej, w odpowiedzi na osiem punktów Mentzena, tak zwanej deklaracji toruńskiej, powiedział, cóż szkodzi obiecać, co pokazało parodię drugiej tury wyborów prezydenckich. Poseł Witek został potem upomniany przez swoją partię, jego słowa zostaną z nami na długo. Sławomir Mentzen przeprowadził rozmowę z Karolem Nawrockim. Rozmowa była specyficzna i pan Nawrocki miał swoje lepsze i gorsze momenty. Podczas rozmowy dowiedzieliśmy się o uczestnictwie w bitwach kibolskich przez pana Nawrockiego. Doszło do debaty kandydatów na prezydenta Polski. Karol Nawrocki i Rafał Trzaskowski odpowiedzieli na dziewięć pytań zadawanych od kandydata z możliwością riposty. Wynik debaty można uznać za remis, choć po debacie więcej jest ataków medialnych na prezesa Nawrockiego, na przykład o spożycie nikotyny podczas debaty.